Witajcie, ja jestem Agnes, a przed Wami Amor Kicia. Jeśli chcecie zobaczyć, jak się prezentuje, to zapraszam do oglądania. Oczywiście znajdziemy ją w sklepiku Miłość i Legendy. Już wcześniej, gdy tylko pojawiły się jakieś przecieki, pomyślałam, że takiego romantycznego kotka, szczególnie w tym okresie walentynkowym, muszę Wam pokazać. Amor Kicia, oczywiście jest to druh, mamy tutaj opcję personalizacji. Sprawdźmy to. Baza blado-różowa. Czarna. Fuksja, no tutaj już mocno różowo. Fuksja czerń czy blady róż? Co wybieracie? Akcent różowy, jasnofioletowy i blado-różowy. No bardzo uroczy jest ten kotek. Tutaj się musimy właśnie przyjrzeć jeszcze bliżej. I teraz szczegół złoty. Chodzi oczywiście o to serduszko na górze, albo srebrne może być, bądź też blado-różowe. Kolor oczu niebieski. Kotku, otwórz oczy, tak. Prosimy ładnie. Akurat teraz się myje. Żółty. Blado-różowy. A jak się będzie prezentował z postacią? Jest nawet dość sporych rozmiarów, jak na kota.
Nagrody do odblokowania. Jak odblokować nagrodę? Jeśli jeszcze nie wiecie, to warto tutaj poczytać. Odblokuj nagrody za punkty druha, które zdobywa się, gdy druh jest wyposażony w zgodnych przygodach Fortnite. Sprawdź postęp do odblokowania tych nagród w zakładce Zadania. Większość nagród działa tylko w połączeniu z tym druhem. Reakcje dotyczą różnych druhów. No i teraz skupmy się na naszym druhu. Pierwsza nagroda to szelki. Pierwszy rumieniec. Czyli jest to po prostu styl. Amorek jak się patrzy. Brakuje mu tylko łuku i strzały. Emotka. Poduchowe przysmaki. I tutaj niestety mamy błąd. Świetliste serce, reakcja, ale nie z tym druhem. Szelki, barwna przyszłość. Mamy kolejny styl. Jak widać, jeszcze jeden tutaj się styl pojawi. Ikona sztandaru. Dobra kicia. Emotka animowana. Celebry kicia. Ekran wczytywania. Oj, bo przeszło. I na samym końcu mamy szelki na zawsze. Takie najjaśniejsze. Bardzo jestem ciekawa, czy podoba Wam się taki, no jednak dla niektórych może przesłodzony kotek. Moim zdaniem jest naprawdę przeuroczy. Trzeba go zakupić. A oto moja wersja Amorkici, która teraz bardziej wygląda jak chowaniec czarownicy niż Amorek. A wy co sądzicie? Spójrzmy do szafki, gdzie mamy naszego druha. Perfekcyjny mały aniołek. Część zestawu Idealny anioł. Jeśli chodzi o imię Pursefona, jest ono wygenerowane automatycznie. Ale myślę, że brzmi fajnie. Co?
Edytujmy style. Wszystko już jest dostępne. Specjalnie dla Was troszkę przyspieszyłam. Co ciekawe, jeśli chodzi o reakcję, to oczywiście tutaj prezentuje się ona bez błędu, ale możemy używać reakcji innych druhów, jeśli takich posiadamy. Ale myślę, że chociażby Nanka mamy wszyscy. I oczywiście jest jeszcze emotka. Ale to już widzieliśmy. Emotkę animowaną mamy tutaj. Dobra kicia, ale opisu niestety żadnego nie mamy. Lecimy dalej. Lobby. Ikona sztandaru, tutaj nigdy opisów nie ma. Jeszcze jest ekran wczytywania. Celebry kicia. Czyż nie jest perfekcyjna? Możemy jeszcze spojrzeć. Mamy tutaj emotkę druha. Działa to tak samo w samej grze, jak również możemy go pogłaskać, czyli sprawdzić reakcję. Jak się prezentuje. Dodatkowo sprawdźmy sobie, jak nasz druh będzie reagował na wykonywanie przez nas emotek. Dajcie znać, jak ten jednak niecodzienny film przypadł Wam do gustu. Ale przede wszystkim, co myślicie o najnowszym druhu? Hot or not?